Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem, także miło mi Was powitać. Jeśli się Wam podoba to, co robię, zostawcie mi tą łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Moi drodzy, dzisiaj chciałem poruszyć temat problemów. Problemów, jakie nas spotykają w życiu codziennym, jakie spotykają tu młodzież, starszych, innych. Wczoraj podczas jednej transmisji był poruszony fajny temat i dzisiaj tak do tego chciałbym się odnieść. Bo często ludzie podchodzą do tematów, moi drodzy, w ten sposób, do problemów, przepraszam, do tematów problemów podchodzą w ten sposób, że licytujemy się na problemy. Licytacje na problemy. Licytacje na choroby. Licytacje na nałogi. Licytujemy się na wszystko. Ale skupmy się na tych negatywnych rzeczach, na tych właśnie problemach, nałogach, chorobach. Ja jestem przeciwny przeciwko takiemu licytowaniu się. Powiem wam, że bardzo mnie to przeraża, jak ludzie się nawzajem licytują, że tak to powiem, że ja mam większy problem, co to za problem, jak ty masz to problem, to nie jest żaden problem, ja sobie z takim problemem to miałem sobie poradził tego, bach, mach, pciach i nie byłoby go. Ale zobacz, jaki ja mam problem. Weź zobacz, spójrz, ja to dopiero mam przerąbane, bo tutaj trzeba się jakoś wziąć i postarać, ja nie mogę z tego wyjść, nie widzę z tego jakiegoś wyjścia, muszę chodzić do specjalisty, no i takie tam, no już zaczynając od tego, że ten z tym większy problem tak się po prostu wychwala. Aczkolwiek z mojego punktu widzenia Artura Alkoholika to jest tylko tyle, że tak naprawdę ta osoba nie potrafi pomóc tej drugiej osobie, aczkolwiek jest też takie, że chce siebie pokazać w jak najgorszej sytuacji, żeby nie tylko nie daj co tamta osoba miała gorzej ode mnie. Nieprawda, moi drodzy. Musimy podchodzić do problemów indywidualnie, bo dla jednych złamany paznokieć, tak przyswyczajowo mówię, tak, złamany paznokieć jest problemem takim, że to jest po prostu masakra i nie idzie tego przejść, a inni z tego problemu będą się śmiali. Śmiać. Więc no nieprawda. No może ten paznokieć dla jednych będzie błahostką, a dla innych będzie wszystkim, bo jeśli człowiek nie ma w życiu takich naprawdę jakichś większych problemów i nagle złamie mu się ten paznokieć, to dla niego to jest ogromne wydarzenie, ogromna trauma. Jeśli niech to się stanie gdzieś w niedzielę albo w sobotę wieczorem, Tacy ludzie też istnieją, musimy sobie to uświadomić. Nie licytujmy się to, że na przykład ja złamałem nogę, a ja złamałem dwie ręce, albo dwie nogi, no to jestem gorzej poszkodowany. Współczujmy sobie nawzajem i starajmy się nawzajem jakoś wspierać, a nie licytować, kto ma gorzej. Często tutaj słyszę, a bo ja mam tak w życiu, bo ja mam tak, bo mi się to powaliło, tamto powaliło. No tak to wygląda, bo coś mi się tam wydarzyło, albo samochód mi się popsuł, albo coś tam. No, nieważne, nieważne, co się komu w życiu. Jeśli dla ciebie to jest ważny problem, wyrzucaj go. Staraj się go rozłożyć na czynniki pierwsze, żeby go jakoś albo zmniejszyć jego efekty, żeby po prostu on aż tak mocno nie eskalował w twoim życiu. Albo po prostu tak, żebyś mógł go jakoś sobie z nim poradzić, przejść, podejść do niego od innej strony. Bo musimy sobie uświadomić też, moi drodzy, że są rzeczy, na które wpływu nie mamy. Musimy sobie to uświadomić. Wiem, że to jest ciężko i ktoś by powiedział, a bo tobie łatwo mówić, bo takiemu to gościowi, co siedzi tam, to łatwo mówić o takich problemach, co nigdy w życiu takich nie miał i nie wie, jak to jest. No to chciałbym was uświadomić, że przechodziłem takie problemy, na które wpływu nie mamy. No, choćby tutaj zaczynając od śmierci osoby bliskiej, tak? No to już jest problem, na którego naprawdę nie mamy wpływu. A jeśli będziemy to w sobie pielęgnować, będziemy się tym udręczać, nadręczać, nakręcać cały czas, ciężko nam z tego będzie, moi drodzy, wyjść. Musimy, wiem, jest ten okres żałoby, najczęściej potrzebujemy kogoś, z kim możemy porozmawiać, z kimś pobyć, powspominać, tak to jest właśnie. Ale życie toczy się dalej. Musimy nauczyć się powoli funkcjonować i żyć. Sam często miałem taką sytuację, dwa razy w życiu miałem taką sytuację, kiedy siedziałem, rano wstawałem, szedłem do toalety, siadałem na stołku gdzieś tam, czy patrzyłem się w stronę umywalki i nie chciało mi się nawet zębów umyć, czy umyć twarzy, albo ogolić. I pytanie, po co, komu ja mam to robić? Też tak w życiu miałem, moi drodzy. To są okropne dni. To jest okropny czas. Ale wtedy po prostu wiedziałem, że muszę iść poprosić o pomoc. Zacząłem rozmawiać więcej z przyjaciółmi, ze znajomymi. Zacząłem się odzywać więcej do ludzi. Wyrzucać z siebie to, rozmawiać o tym. Nie to, żeby robić z siebie osobę poszkodowaną, żeby nikt nie chciał, żeby w ten sposób mnie to odbierano. Ja chciałem rozmowy, chciałem wysłuchać. Oczywiście z tymi, co mogłem, oczywiście, tak, żeby mnie wysłuchano, żebym ja z siebie to wyrzucał, bo to u mnie się działo, to na mnie było to ciężkie, traumatyczne, ja nie mogłem z tym sobie poradzić.
Ale nie gardźmy takimi osobami, co to robią. Wysłuchajmy, powiedzmy to, co mamy powiedzieć. Wesprzyjmy taką osobę. Tak samo jak jest to, nie wiem, czy zauważyliście u młodzieży, u nastolatków, jest, że nie wiem, przebita, dajmy na to, przebity rower jest dla nich problemem. Mocnym problemem, bo gdzieś mieli pojechać i nie wiedzą, co mają zrobić. Więc zacznijmy im tłumaczyć, pokazujmy, że można to naprawić, jakoś do tego dojść. Bo my z tego problemu byśmy się śmiali. Na przykład też pamiętam taką sytuację, gdzie przyszedł do mnie z rodziny chłopaczek i mówił, że go bo tam z dziewczyną się pokłócił i coś tam. No ja z tego mi się ja na początku mówię, no zaśmiałem się, ale później zrozumiałem, mówię sorry, wybacz, że się zaśmiałem, mówię, ale takie problemy, mówię, dla mnie to już nie są problemy. I do niego mówię wprost to tak, czyli tak to rozmowa nasza wygląda. Mówię, dla mnie to nie są problemy. I teraz ktoś by powiedział, no to jednak ty nabijałeś się z tego, tak można powiedzieć. Nie, bo ja dokończyłem. Ale ja rozumiem ciebie, że dla ciebie to są problem, który jest teraz dla ciebie jest bardzo wielki. Ja mówię, potrzebujesz czasu, wyciszenia, spokoju. Idź gdzieś, zrób coś dla siebie. Spróbujcie porozmawiać. Żeby po prostu ta osoba mnie źle też nie zrozumiała, ani nas nie zrozumiała. Nie możemy też zrobić krzywdy. Pamiętajmy, nie licytujmy się na problemy. Nie licytujmy się na choroby, bo ty gorszy, bo ja mam gorszą chorobę, bo ja mam coś tam, coś tam, coś tam. Tak samo, bo wczoraj był temat między depresją a alkoholizmem, między narkomanią, niech będzie jeszcze narkomania do tego, lekomania, seksomania, seksoholik, do tego hazard niech wejdzie i niech każdy się licytuje, to przecież my z tego nie wyjdziemy, bo tylko będziemy się licytować, będziemy czekać, żeby ktoś nam pomógł, czy nie wiem, jak to mam odbierać. Dajcie mi znać w komentarzach, jakbyście to odebrali, na co mamy czekać, kurczę, w tym momencie, jak zaczynamy się licytować nad chorobą. Bo są choroby oczywiście gorsze, są cięższe, są też lżejsze, ale jeśli są też lżejsze i ktoś na nią zachorował, moi drodzy, nie możemy mówić, bo ty tam nic nie wiesz, bo ty jesteś tylko, nie wiem, przeziębiony, czy tam, no, w cudzysłowie, nie chodzi tutaj o przeziębienie. Nie wiem, bo ty masz astmę, bo masz coś już na stałe uszkodzone w swoim organizmie i to nie jest wcale, bo ten walczy z rakiem, ten jest po nowotworze, ten jest po udarze, ten jest po tym i takie licytowanie. Nie, nieważne jakie to jest choroba. Musimy siebie wspierać. Uświadamiajmy to sobie, nie dołujmy siebie sami. Nie dołujmy swoje otoczenia, też swojego otoczenia tym, że po prostu nam jest źle i niedobrze i wszyscy mają nad nami się litować.
Wyrzucajmy to z siebie i czekajmy na jakieś słowa otuchy, wsparcia. Ale też nie biczujmy się, nie czekajmy, że wszyscy będą chodzili, no bo ty jesteś biedny, nieszczęśliwy. No nie, no kurczę, no nie. Wyrzuć to z siebie, niech ci będzie lżej, porozmawiaj, zajmij głowę czymś innym, zrób coś dla siebie. Na pewno ci to pomoże. Wcale nie zaszkodzi. Dbajmy o siebie, moi drodzy. Najważniejsze co, zrozummy to, co drugi ma do nas do przekazania. Nie śmiejmy się, nie poniżajmy, nie atakujmy za to, że on ma inaczej. Bo ja wam powiem sytuację, jak kiedyś byłem na terapii, to znaczy na terapii, jak chodzę i ja też rozmawiałem, że ja byłem, kurczę, na oddziale rehabilitacyjnym i tam widziałem dopiero, jak ludzie są chorzy i co tam mówię, no to tutaj ja to tak sobie radzę i to jest, to jednak nie, oni to tam, kurczę, mają gorzej, to dla nich szacun, ja to po prostu gdzieś tej pokory, wszystkiego nabrałem i takiego zrozumienia i no to jak ja mam tak, to ja mam, okej, to jeszcze nie jest tak źle. No to jest podejście, jak to mi powiedział terapeuta, dobrze, mądre, fajne, ale mówi, ale czemu ty masz mieć gorzej od nich? Czemu ty czekasz, aż będziesz miał gorzej od nich? Rób coś, żebyś ty miał lepiej. Żebyś ty mógł funkcjonować jeszcze lepiej. Po co, na co masz czekać, czy co będziesz dochodził do takiego stanu i dopiero będziesz mógł wtedy powiedzieć, że ty masz źle i niedobrze? Musisz to sobie uświadomić, że twój problem znajduje się tu i teraz, nie tam w przeszłości czy w przyszłości. Musisz teraz z nim walczyć. I to jest naprawdę mocne, co do mnie trafiło, moi drodzy. Dlatego taki przekaz ode mnie leci, żebyśmy pamiętali o tym, nie eskalujmy tego, znaczy nie licytujmy się na problemy, choroby, nałogi, nie róbmy tego. Nie licytujmy się, kto ma lepsze ubrania, kto ma lepsze samochody, bo to wcale nam nie jest w życiu potrzebne. Cieszmy się tym, że mamy czym jeździć, że mamy w co się ubrać, że żyjemy, że wstajemy, że tam coś czasami boli. Takie życie będzie bolało. Że są problemy? Takie życie, są problemy. Ale starajmy się z nimi sobie radzić. Starajmy się rozmawiać o tych problemach. Jeśli mamy nałóg, z którym sobie nie możemy sami poradzić i lądujemy kolejny raz na glebie i się nie możemy podnieść, no to co, ile razy będziesz lądował na glebie, za czym sobie uświadomić, żeby wstać i iść poprosić o pomoc? Ile razy? Zrób to w końcu. Bo nikt za ciebie tego nie zrobi. Jeśli zaczyna się jakaś choroba i widzisz jakieś pierwsze tego efekty, skutki tej choroby, to idź się przebadaj. Nie czekaj na rozwinięcie tej choroby. Bo nikt za ciebie tego nie zrobi, nie pójdzie do lekarza. Jeśli widzisz, że ktoś ma mniejszy problem od ciebie i on się strasznie z tym męczy, porozmawiaj z nim.
Bądź dla niego oparciem i wsparciem. Nie nabijaj się, nie poniżaj go za to, że on ma mniejszy problem i on powinien sobie z tym sam poradzić. Nie, bo dla niego jest w tym momencie bardzo ogromny ten problem. Musimy to zrozumieć. Także moi drodzy, to na tyle. Taki lekki przekaz ode mnie. Mam nadzieję, że rozumiecie to, co do was chcę przekazać i co do was mówię. Także dziękuję wam bardzo, że byliście. Pozdrawiam was serdecznie. Nie zapominajcie o łapkach w górę. Do zobaczenia, do kolejnego. Trzymajcie się, hej!